Witajcie, kochani. Zebraliśmy się na odwagę, żeby nagrać ten filmik, chociaż dopiero teraz uspokoiłam trochę emocje. Od jakiejś godziny, może dwóch, dostałam mnóstwo telefonów, wiadomości, że w końcu jest refundacja.
Przez 5 minut cieszyliśmy się. Jest refundacja.
Cieszyliśmy się.
A później przeczytaliśmy, że niestety, ale nie dla wszystkich dzieci. Jedne dostaną, drugie nie dostaną. Mikołaj się nie łapie oczywiście.
Mikołaj 26 sierpnia skończy 7 miesięcy. A refundacja jest tylko dla dzieci do 6 miesiąca życia.
Do 6 miesiąca życia. Mikołaj jest po prostu o miesiąc za stary, jak tak można powiedzieć.
Ale to już też chodzi o te inne dzieci, które zbierają dłużej. Dlaczego rząd chce podzielić nas, rodziców, dzieci? Dlaczego
Dzieci na lepsze i gorsze. To jest taka zabawa w Boga.
nie powinno tak być?
Ci będą żyć, ci nie.
Proszę, nagłośnijcie to. Zróbmy coś. Tak nie może być, żeby nasze dzieci nie dostały refundacji.
Czym nasze dzieci są gorsze? Czym?